Dzień dobry. Na pewno się zdziwicie, czemu jestem od Julki kanał, bo tu właśnie wkradłem się na jej konto. Jestem oczywiście na moim telefonie i próbuję wkraść się do jej domu. Dobra. Dobra, czekajcie. Dobra, już jestem. Dobra. Kogo tu nie ma? Dobra. Idę i sobie coś, nie wiem, popykam. Dobra. No dobra, w butach jestem. Idę coś sobie popykać. Tutaj, a, widzę, że zagrała chyba Fortnite'a czy coś tu. Co ty tu robisz? No.
No co, no przyszłam. A co ty tu robisz?
Ale... No sobie po prostu weszłem. No po prostu.
Jak po prostu? Co po prostu?
No po prostu sobie, no.
A co ty nagrywasz? Siemanko widzowie. Oliwier mnie teraz zaskoczył, dam tak telefon.
Siemano.
Ja nie mogę. Oli, ale a ty, jaki ty masz telefon? A czemu to jest mój telefon?
No Samsunga mam.
I ty nagrywasz na moim koncie, rozumiem?
No.
A dlaczego tak?
A, nie powiem.
Widzowie, Oli mnie teraz bardzo zaskoczył, bo to nie wiem, co to jest, ale dobra.
No.
To Oli, no dobra, to może jak już jesteś tu, to co, może nagramy jakiś odcinek razem, co?
No to właśnie ja nagrywam.
No wiem, no ale nie wiem, nagramy coś. Nie widzowie?
Nie no, pograjmy sobie, nie wiem. Fortnite, Minecraft. No dużo mam gierek.
No nie widzowie, nie?
No.
Normalnie tak się włamywać, to niegrzecznie troszkę.
Chcę, żeby miałeś dużo subów, bo jakoś ci nie za bardzo idzie. No No, bo jakoś się nie staracie.
Słyszycie to? <laughs> No.
Wyświetlenia są duże, a subiki to nie za bardzo.
No, widzowie, mogę być.
Na moim kanale też nie za bardzo jest najlepiej, więc naprawcie to.
No.
Nick ziomeczek 1, 2, 3. No. Zapraszam. No.
To co? Gramy w coś?
Gramy. Fortnite tu jest, bo widzę, że zagrałeś w Fortnite właśnie.
No.
No.
No to co?
Ja to się nie znam na Fortnite. <laughs> No. Może w Robloxie się znam na Fortnite, ale tak normalnie. No grałem.
Widzowie, dajcie suba, jeśli...
Na 3, no może 3 albo 2 lajki, albo 4 robimy kolejny odcinek. Bo nie wiadomo ile.
Tak.
Albo jak zostawicie jednego subika, bądź dwa, to robimy.
I coś nie za dużo tych odcinków było, więc postaraliśmy się nagrać kolejny. U mnie też mało filmów jest, ale dzisiaj chyba będzie specjal albo piosenka. Nie wiadomo, kiedy wy to oglądacie.
Na piosenkę.
No, bo wiadomo, że to możecie jutro, no bo to jest właśnie chociaż Niku, no to nie będziemy, a bo my będziemy pisać tekst tego filmu, no.
No tak.
Ale to jest właśnie 8 czerwiec, rok 2022.
Oli?
2020. Leciutkie cięcie zrobiliśmy.
No, bo musieliśmy tak sprawy YouTube'owe.
Musiałem się załatwić. Ja musiałem się, bo ja miałem buty. Musiałem zdjąć.
No, to by takie, no nie no, sprawy YouTube'owe powiedzmy, nie?
No. Pogadaliśmy, czy to będzie odcinek, czy premiera. Po prostu.
Ale...
No co? Trzeba pomyśleć przecież.
No wiem, no.
Teraz trzeba, nie można kłamać, co nie? Warto powiedzieć teraz niż później.
Widzicie, widzowie? Patrzcie, jakie youtubery. No, patrzcie, jak zostać ciężko youtuberem. Trzeba najpierw...
Dla mnie to było bardzo trudne, bo ja myślałam, że trzeba właśnie zapłacić chyba 10 tysięcy złotych albo 5 tysięcy, bo ja nie mam komputera i no tablet, ale będę mieć w komunii. No. No właśnie.
Co, Oli, będziesz miał w komunii?
No, komputer.
O, jaki?
Nie wiem.
<laughs> Co?
Ale dobra. Sorry, że takim głosem XD.
Nie wiem.
Ty, ale nie piszcz. Ty nie jesteś psem po operacji. To cię coś boli?
Mm-mm.
A, Julka, ty chyba nie wiem. A dobra. To co?
Gramy. <laughs>
No to dobra, pa! To jest jakiś tu typek, kolejny typek, jakiś na motorze, jeszcze jakiś z pistoletem.
Tu.
No to co, gramy? Brr, brr, brr. Ja nie mam pada nawet. Tu jest pad.
Ale to ma klawiatura, widzowie. Oli, ten pad nie działał.
Aha, to co ty masz za ty?
Znaczy działo, tylko...
O! Dobra, mamy Fortnite'a, takie tam. Nie wiem do końca, czy będzie właśnie ta piosenka, czy specjalna dzisiaj, bo dzisiaj to może będę mieć sprawy jakieś. Musiał obmyśleć właśnie tą premierę.
Co? Dobra, widzowie, ja was tak ustawię, żebyście widzieli ekran.
Co?
Teraz nas nie będziecie widzieć. Poczekajcie.
Ale będziecie...
Dobrze, jak widzicie, widzowie, już mamy tutaj, no, tylko sorry, bo muszę myszkę wziąć.
No.
Tak będziemy.
Bo wam na pewno przeszkadzała.
Nie, nie przeszkadzało.
Coś tam.
Nie wiem, czy wy to widzicie tu.
300 fałdolców.
Tak, czysta, czysta.
Ja się nie znam, ja pierwszy raz widzę chyba ten ekran.
W Alłany, nie?
A co ty grasz? Zombie Anita?
Zamienited.
Zombie Anitet.
Dobrze, widzę.
Zombie Night.
Zombie Night. Oj, co to?
Nie, ja nie za bardzo umiem czytać po angielsku, hehe. Tylko trzeba uważać, tak to nie będzie to za długie. Teraz dzisiaj to może będzie najdłuższy odcinek. Właśnie.
Widzowie. <laughs> Sorry, widzowie, że mi tam.
Nie wiem, co Julka tam gadała i tak. Łączenie chyba to się zacięło. Aha. No to nie wiem.
Nie, jest, jest.
A ty, Julka, kiedy zrobisz tą piosenkę?
O właśnie, widzowie! Piosenkę! A, widzicie już.
Może na 50 subów. Może przełożymy na 40.
Widzu.
Zostaw suba.
Widzu, jeśli jeszcze nie zostawiłeś suba, to musisz koniecznie zostawić.
No, nie jesteś widzem, ale jak zostawisz tego suba, tego gadka, który jest czerwony, to zamień go na szary. Żeby był po prostu. Kliknij w niego. Jak chcesz, to dzwoneczek nawet daj. Żeby nie miał żadnych odcinków.
Tak, patrzcie, jak mnie...
Lagi masz.
To jeszcze jakie?
No to... O, dobra. Gra sobie. Ojeju. To nie jest fala, no. To jest taka... O.
Dobra, jeden jest tu.
Uratuj go! O.
Dobra, i co, lecimy?
No. A jeszcze jest nick od Julii tutaj.
No, widzowie! Widzu, jeśli jeszcze nie zostawiłeś suba, musisz koniecznie.
Tylko wy chyba nie widzicie tego. A, widzicie chyba nick. Nie wiem, nie wiem. Ale to jest Jula 2014.
Ale nigdy takich rzeczy się nie godo.
No dobra.
No, ale...
No.
No.
No to jest po prostu, no.
O, patrzcie, jakie gagatki tutaj.
Dobra.
O! Ale patrzcie, wiecie, jak ja na niego mutant zawsze godą, ale dobra.
Uciekaj. XD. Jeden typek ma prawie full HP. A, to masz. Jest.
Nie mam full AP, a nie.
No, masz pełno. Dobra, runda.
Widzowie, ja idę miecz kupić, bo ja nienawidzę pistoletem robić.
Aha.
Dobrze. Miecz, miecz.
Masz kilofik.
Miecz najlepszy.
Miu.
Cześć.
No i miecz. Perfectivos positivos. No. I to ci się podoba, co nie?
O! O!
No to nie za bardzo powiem ci. Miu.
Nie.
Jak to będziesz spamić, to nie za bardzo będziesz.
Ła.
Fala zaraz będzie.
Ło.
Zaraz będzie fala, powiem ci.
O, co?
Typek! Patrz, to jest.
Elo, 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 pa.
No. Shift.
Shift. Ja, shift to w Minecrafcie.
Shift. Dyn, dyn, dyn. Nie, nie wiem.
<laughs> Co tam w tym domku jest?
Ziomeczek. To jest od niego dom. O, jeszcze kolejny ziomeczek. Kolejny ziomeczek. Nie, bo tylko trzech tu gra. Ojej, ojej, fala chyba. To jest... Nie wiem.
Dobrze, widzowie, patrzcie, jak wybiją tym mieczem.
Ło! Ja się nie znam. Ale fajnie.
Fajnie, nie?
No. I teraz mocny anioł.
Oli, chcesz się tym zagrać?
Nie, nie wiem.
Oli, ja ci nauczę, tylko <clears throat> tutaj we Fortnite masz tylko 5 przycisków.
No.
Tylko 5, patrz.
Widzowie.
Tutaj, jak chcesz iść tam, nie? To tu masz W.
Dobra, nie, nie, bo ja chcę coś powiedzieć widzom.
Dawaj!
No, widzowie, bo ja...
Patrzcie, ile życia! Widzowie!
Ale nie musisz tak krzyczeć, bo ja muszę coś powiedzieć widzom.
Sorry, widzowie, ale...
Ja chcę widzom... Ja chcę coś tam.
Serce.
Ja chcę coś widzowi powiedzieć.
Dawać tu. Jo! O, ale mutanty, nie!
Ja chcę widzowi coś powiedzieć.
No to dawaj, no.
No, że widzowie, bo mamy takiego właściciela, że to jest ciecia osoba, nie no, że nie jest z nami, nie mieszka blisko nas i no, że to jest taki, że jest prawie na każdej premierze, dawa dużo komentarzy na kanale i jak też chcesz być taki, no oczywiście dostałaś wtedy moda, to zostaw suba i byj na prawie każdych odcinkach, ale jeśli chcesz być najlepszy i oczywiście będziemy pozdrawiać Krystiana na każdym odcinku.
Dobra! Widzu! Okej, dobra, dobra, widzu, no, widzu.
No, więc zostawcie suba i bijcie na odcinkach, bo wtedy możemy cię pozdrowić.
Widzu. Tak, a jak, no, dobra. A ja nie, sorry, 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 widzowie.
No to świetnie! Ej, albo już skończymy. Albo już skończymy, co?
No, widzowie, my już skończymy odcinek. Ale widzowie, jeszcze powiem, że tak.
Nara! I się właśnie wkradłem. No właśnie na ten konto. <laughs> Dobra, to
Ale widzu,
zostawcie suba. Bo wtedy możesz być pozdrawiany na każdym odcinku może.
Tak, ale tak.
I na tym samym końcu pozdrawiamy Krystiana.
Nie wiem, czy wy wiecie, gdzie my mieszkamy, ale nie wiedzą, może wiedzą, nie?
No nie no, my mieszkamy blisko gór.
Ej, ale ja chyba jednego mojego widza w sklepie widziałam. Coś na mnie dziwnie patrzył jakoś. Dobra, wiecie co? Widzu, tak powiem, że nie wiem, gdzie, nie wiem, czy wiecie, że gdzie my mieszkamy.
Oni nie wiedzą, ale my mieszkamy.
No, ale możecie wiedzieć.
Mieszkamy.
Nie możesz takich rzeczy opowiadać.
Najwięcej youtuberów mieszka na Śląsku.
Tak, to no My też mieszkamy na
Chyba. No nie no, Warszawa to jest Śląsku. Widzowie, my już kończymy.
Mieszkamy na Rudzie Śląskiej i koniec, kropka, ale...
No, to jest Śląsk właśnie.
No tak, no ale widzowie, jak przyjedziecie do jakiegoś youtubera, na przykład albo Oliver, albo jo, to poczęstuję was ciasteczkiem.
No dobra, to my...
I Oliver też, nie?
Znaczy no, właśnie na Śląsku może pełno youtuberów, bo najbardziej to jest w Katowicach i Krakowie, Warszawa, no.
Dobrze.
To my może kończymy.
Dobra, nara widzu! Jeśli chcecie oglądać, że jeśli chcecie, żeby wam się wyświetlały nowe odcinki, to zostawcie łapkę i suba.
Suba z dzwonkiem. Dobra, to my kończymy.
Uwaga!
Pa!